Czy może mi pani poświęcić chwilę?
Tak, oczywiście. Siadaj, Olu.
To pismo, o które pani mecenas prosiła.
Świetnie, dziękuję. Nie mam uwag. Masz coś jeszcze do mnie?
Tak. Moje wypowiedzenie. Wydaje mi się, że to też dobrze napisałam.
Nigdy nie miałam zastrzeżeń co do twojej pracy.
Wczoraj odniosłam inne wrażenie. Wydaje mi się, że ma pani zastrzeżenie co do całokształtu. Oczywiście obowiązują mnie ustawowe dwa tygodnie wypowiedzenia i w tym czasie zajmę się wszystkim tym, co dotychczas robiłam.
Tak. Olu, jeżeli chodzi o naszą wczorajszą rozmowę, to bardzo cię przepraszam. Popełniłam błąd. Naprawdę jest mi przykro.
Mnie też jest bardzo przykro.
Szukasz pracy?
Rozglądam się.
Olu, to szukaj dalej. Jeżeli znajdziesz coś lepszego, to ja cię nie będę zatrzymywać, ale mogę ci tylko obiecać, że nigdy nie powtórzy się taka rozmowa jak wczoraj. Co ty na to? Ja cię naprawdę bardzo przepraszam.